No, witajcie, witajcie. O drogę nie pytajcie. Witam? Dzisiaj jestem trochę wysztychtowana, proszę ja Was, bo się było na lumfrach na zewnętrzu. Kręgosłup lepiej. Lepiej. Pobolewa, pobolewa, ale już mogę chodzić. Troszeczkę, po troszeczku, po troszeczku. Ale muszę spać na podłodze i chyba się na tej podłodze nie wysypiam. I kicha. No ale to nic, pomału. No i ten. A dzisiaj przemyślenia głębokie będą, głębokie, z głębin. Nagrałam Wam filmik z oddychania, jak byłam w wannie, jak robić ćwiczenia relaksacyjne na oddychanie, które pomagają w sytuacjach stresowych, panicznych i w ogóle. Ale wysłałam go tylko do mamy, bo na YouTube'a się nie nadaje, bo mi widać tyłek. Pytam Miśki, leżę w wannie, pytam Miśki, czy widać mi cycki. Ona mówi nie, ale to, że cały tyłek widać, to już jej nie przeszkadzało. Więc nie mogłam na YouTube'a, ale jest śmieszny. Ale później nagram jeszcze inny. Ale no, z przemyśleń głębokich jest tak. Poszukiwanie kobiecości. Rozumiesz, wiesz, że niby wewnętrzna kobieta jest w tobie i tą kobiecość trzeba odnaleźć i trzeba się z nią skontaktować i trzeba z nią przebywać. Jak tak pomyślisz o swojej wewnętrznej kobiecie, to ty masz w ogóle taką? Macie takie poczucie? Niektóre kobiety to po prostu widać po nich, że one są takie kobiece, że one wiedzą, co zrobić, żeby być kobiecymi, że tu coś podmaluje, tu jakiś kolczyczek, tutaj coś tam fufu rufu i ona już jest sexy. Ja sexy bywam raz na 10 lat, na Boga. Nawet czasami jak nakładam make-up czy coś, czy jakaś kiecka, czy jakieś coś, to naprawdę taki full power, że jestem sexy, to miewam czasami, ale naprawdę bardzo rzadko. Ostatni raz, jak sobie przypominam takie, że czułam się super ultra sexy, to mamuś, pamiętasz, kupiłyśmy taką brązową sukienkę, taką koszulową, długą, taką powiewną, co była na mnie za mała, co na siłę ją sobie kupiłam. I wtedy poszłam do fryzjera i miałam super blond, krótkie włosy zaczesane do tyłu i jeździłam taty samochodem po wiosce i miałam zrobione paznokcie i sukienusia powiewała i byłam opalona i byłam po prostu super sexy, chociaż wyglądałam, podejrzewam, przeciętnie, ale się czułam super sexy i wiedziałam, że po prostu wszyscy się za mną oglądają na ulicy. Rozumiesz? Jest po prostu szał. No i to ta kobieta do ciebie przychodzi i ty wtedy się tak czujesz. Ja tak się na co dzień nie czuję. No ale są tam jakieś legendy. Taka była babka psycholożka, Jakaś południowoamerykańska, ale ona prowadziła terapię małżeństw, tam z psychologii Junga, coś tam, coś tam, wykształcona, doświadczenie i tak dalej. No i po 30 latach współpracy z parami, terapii w parach, ona zaczęła badać informacje, jakie są przekazywane w baśniach i jakie tam są archetypy i jakie są ukryte informacje z pradawnych dziejów, kiedy kobiety były wiedźmami. Kot oczywiście co robi? Drapie kuźna. Pranie muszę wyjąć. Jeszcze chwilę tu pogadam. Co to ja mówiłam? A, że w genach tą dzikość dziedziczymy, że kobiety w ogóle kiedyś, no, postacie ludzkie istoty były bardziej dzikie, bliżej z naturą, uzależnione od natury i jadły z natury, leczyły się z natury, wszystko było bliżej natury, więc to było bardziej dzikie, bardziej intuicyjne, bardziej na właśnie instynktach, wiecie o co chodzi, dzikość, wiedźmy, bla, bla, bla. No i ona tam poprzez różne jakieś rytuały, hopy, siupy zachęca, żeby tą dzikość w sobie odnajdywać, że w naszych genach to jest gdzieś ukryte, że to jest przekazywane przez setki tysięcy lat, więc you know, pewnie jest tego tam dużo, nie do rozpakowania w czasie jednego życia, wiesz, ale jak coś znajdziesz, to dobrze, to ma to ulepszyć twoją świadomość, twoje życie i w ogóle. I dzisiaj doszłam do olśniewającego wniosku, że to się nie szuka. Jakiej ja mam szukać kobiety w sobie w ogóle? Co? Kobieta to jest konstrukt społeczny. Ktoś nazwał ciało, które ma tu cycki, tu jest szersze w biodrach i rodzi inne dzieci, kobieta. Żeby odróżnić, bo są ciała takie i ciała takie. Ale skąd ja mogę wiedzieć, co jest w moich genach? Co on robi? On żre, słuchaj, i drapie ścianę. Debil. Że w moich genach mogą być na przykład w większości geny jakiegoś wikinga, dzikiego króla, który zabijał wszystkich i nadziewał na pale. Może tam wcale nie ma żadnej kobiecości. Jakiego kurwa mi oni wciąż każą szukać jakiejś kobiety i kobiecości. I ja to szukam od paru lat. Nawet nie paru, nawet kilku, bo mam taki oddzielny zeszyt na poszukiwanie kobiecości. W życiu tam nie ma żadnej kobiecości. Tam się kryją takie moce, tam się kryją takie siły, tam jest tyle różnych rzeczy. Mama, ty wiesz. Sny u człowieku. W moich snach połowa mojej przyszłości i tego, co się wydarzy, jest w moich snach. Ale nauka czytania snów nie jest łatwa i nie jest dla każdego, kochani, bo trzeba rozpoznać się, jakie symbole, co znaczą. O snach zrobimy oddzielny filmik. Ja mam teraz nowy, bo tak, u mnie zawsze winda, oczywiście nieszczęsne zęby, Winda, zęby, podróże niedokończone, wiecznie podróże niedokończone, dom, przebywanie w jakimś nowym domu, wprowadzanie się do nowego domu, nowe tajemnicze domy i teraz jest nowy, niedokończony ślub. Że mam się hajtać, a tu coś tam wychodzą, jakieś różne rzeczy. I to jest nowe. I dla każdego są jakieś uniwersalne symbole, to też psychologia Junga. Są jakieś uniwersalne symbole, ale też dla każdego każdy symbol w jego życiu może oznaczać co innego. I również są znaki tutaj też w naszym życiu, na naszym. Ptaszek rubin zawsze mnie konfuzuje. Ptaszek rubin to jest taki ptaszek tutaj rzadko spotykany, który ma czerwony brzuszek. I tu Anglicy wierzą, bo wiecie, Anglicy to w ogóle są creepy na tym punkcie. Creepy po angielsku, po polsku nie wiem, jacyś tacy straszni, coś takiego. Bo tu w domach są duchy i Anglicy bardzo wierzą w duchy, dlatego że tu w większości domów są domy bardzo stare, wiecie, 1800 i takie klimaty. I tu ciągle się coś rusza, ciągle drzwi się same otwierają, ciągle się meble ruszają i ludzie o tym normalnie rozmawiają sobie w small talku, small talk, taka, wiesz, gadka szmatka i to jest normalne. No więc te znaki tutaj. No i ten ptaszek rubin, czerwony brzuszek i on generalnie wieści, że ktoś z zaświatów ci przesyła jakąś wiadomość. Nie wiem, czy to... I że ma oznaczać szczęście. Czy to dobra wiadomość, czy to zła wiadomość, ale skurczysyn, kiedykolwiek on mi się pojawia i ja go widzę, to się zawsze boję, bo nigdy nie mam z niego jakiejś jasnej, klarownej informacji, bo zazwyczaj zaraz po tym, jak go zobaczę, to wydziewa się coś dobrego, a zaraz po tym coś złego. Więc w sumie nigdy nie wiem, kurna, czy to przez tego ptaszka rubina, czy nie. Ale to nieważne. Niektórzy mówią, że takie rzeczy w ogóle nie istnieją, ale ja w to bardzo wierzę i ja takie rzeczy lubię. No to ten i sny, i kuźwa, aha, i ta babka, co badała, i to i szukanie tej kobiecości. Weź ty se daj spokój w ogóle. Co z tą kobiecością? Po prostu. Chodzi o to, żeby znaleźć w sobie siłę. To tak brzmi, że o Jezu, jaką kuźwa siłę. Ale ci powiem, że im bardziej cię życie dopycha do dna, tym bliżej ty jesteś tej szansy, żeby się przekonać, jaką siłę nosisz w sobie. Bo tylko w ekstremalnych sytuacjach możesz tą siłę sprawdzić. I wtedy się okazuje, ile tam tego jest. I też czarnego, bo mamy swoje czarne w głowie, nasza psychika ma sporą, sporą czarną stronę, czyż nie? Przed którą się bronimy, do której nie zaglądamy zazwyczaj, nie chcemy, no bo jest tam trudno, tam jest trudno, tam się wybrać to też trzeba mieć odwagę. Czekaj, bo chyba mi się frytki wyłączyły.
A nie, robią się. Dzisiaj brzuch świnki, pork belly z frytkami i z warzywami na obiad. Ale wszystko z paczki niestety. To nie było co nagrywać. No i wiesz, tak, i po prostu jak z tego wychodzisz i tam się przyglądasz wszystkiemu, co się dzieje i uważnie patrzysz, że jednak ta siła w tobie jest, no to się w to idzie, to się w to idzie i życie czasami jak daje po jajkach, po kości, to wtedy można się przekonać, że ta siła w człowieku jest. Ona jest oczywiście, nie jest nieskończona, o nią trzeba dbać. No i teraz zagadka, jak o tą siłę dbać. Bardzo prosto właśnie, kochani. Oddechy, bardzo ważna rzecz, oddechy, bo przez oddechy zwyczajnie prosto dotleniamy się, wyciszamy się, nasze ciało się relaksuje, no i wtedy tylko kiedy nasze ciało jest zrelaksowane, może się regenerować. Oczywiście no, zdrowe jedzenie to przecież wiadomo, to na wszystko działa, ale jest bardzo ważne bycie blisko z naturą. Niestety, czyli zwracanie uwagi na naturę, szanowanie, położenie się na trawie, słuchanie ziemi, przytulanie drzewa, no ogródki właśnie, kwiaty, rośliny, tego wszystkiego trzeba mieć dużo i trzeba być tego blisko. Bo można się też nauczyć, że natura do nas przemawia i ona też czasami pomaga, a czasami nie. Wiadomo, nie można mieć wszystkiego w życiu, ale co? Myślisz, że ja nie umiem z kwiatkami gadać? Ja doskonale wiem. Ja biorę kwiatka, my się zapoznajemy i ja już później wiem, jak ja mam zrobić, żeby on mi ładnie wyrósł. Chociaż czasami niektóre się buntują. Ty, pokażę Ci coś. Pamiętasz, jak Ci pokazywałam parę dni temu, że coś posiewałam? Patrz. Tu już wyrosło. O, widzisz? Czekaj. Kuźwa, gdzie to jest? Czekaj, bo ja nie wiem, czy to widać. Może tak? O, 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 o. Widzisz? To jest chyba bazylia już mi wyrasta. No ale nic, kochani. O snach jeszcze później będzie, bo tego mam dużo. O sile wewnętrznej, do tego też się dochodzi, a fajnie by było, jakby się młode pokolenie uczyło odnajdywania siły i takiego wewnętrznego posłuchania siebie i co tam siedzi i radzenia sobie z takimi rzeczami, bo wtedy dlaczego mniej musimy polegać na innych, jesteśmy bardziej w stanie sobie pomóc sami. Oczywiście bliscy, otoczenie, przytulasy, to jest bardzo ważne, ale samo świadomość, samo Coś tam, uważność, no takie rzeczy. No, dobra, to o tym, to z mojego doświadczenia, wiesz. To nie z książki, to moje życie mi tak mówi, ale już znalazłam parę osób, które miały podobne doświadczenia i też się tymi doświadczeniami dzielą i podobnie z tego wynika. Polecam Wam książkę Kaśki Nosowskiej Powrót z Bambuko. Dobra książka, mówię Ci, nie zmarnujesz czasu. Okej. Dobra, to idę gotować, wyjąć pranie, a Wy się tam nie puszczajcie, czyli trzymajcie. No to pa.